Dzień dobry, cześć, hej, witam wszystkich zainteresowanych tą Audi. Jest to Audi A3 8P po pierwszym lifcie, czyli na dużym grillu, jak widzicie. Troszeczkę musimy się śpieszyć, niestety warunki pogodowe nie pozwalają nam na gdzieś tam długie rozpowiadanie się, więc powiemy to, co jest najważniejsze. Oczywiście samochód sobie obejdziemy dookoła cały. Jeżeli będą jakieś wgnioty, rysy, oczywiście zaznaczymy to, przybliżymy, zobaczycie to. Bardzo ładne 17-calowe alufelgi, komplet hamulców jest wyczyszczony, wszystko w jak najlepszym porządku, autko jeździ, śmiga bardzo dobrze. Tak naprawdę taki mankament, tylny zderzak, zobaczcie, tutaj ktoś musiał sobie do czegoś dojechać, taka parkingowa szkoda. Nie lakierujemy tego, po prostu sprzedajemy tak jak jest, żeby później nie było jakichś dziwnych historii, żebyśmy nie słuchali później jakichś tam komentarzy zbędnych. Tak naprawdę autko wygląda, prezentuje się bardzo dobrze. Lakierowane tutaj w Polsce była przednia maska, zderzak oraz ten tutaj prawy błotnik. W Niemczech samochód kiedyś miał lakierowany tutaj lewy tylny błotnik, do którego teraz zmierzam. Tutaj mamy wartości między 200 a 300 mikronów. Tutaj oczywiście przejście było robione. Nic więcej tak naprawdę. Samochód jak najbardziej sprawny, zawieszenie wszystko sprawdzone, w jak najlepszym porządku. Autko również ma wymieniony kompletny rozrząd, więc tutaj autko typu wsiadamy, jeździmy, nie martwimy się o nic innego. Parę takich no głupich, tutaj widzicie jak wygląda tapicerka. Takich parę właśnie przetarć ten samochód nosi na sobie. Z tyłu wszystko wygląda w jak najlepszym porządku. Tylna kanapa, myślę, praktycznie w ogóle nieużywana. Z tyłu mamy dwa izofiksy oraz na fotelu pasażera również mamy te mocowania fotelików. Silnik 1.6 FSI benzyna, przebieg 193 tysiące kilometrów. Tak naprawdę autko w bardzo dobrym stanie, biorąc pod uwagę, że ma 16 lat. Zobaczcie tutaj wszystkie roletki, wszystko działa, dwa cup holdery, hamulec ręczny oczywiście, popielniczka nie była używana, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, klimatyzacja Klimatronic dwustrefowy, podgrzewane przednie fotele. Tutaj wszystko działa w jak najlepszym porządku. Mankamenty tego samochodu już znacie, jak najbardziej prawdziwie Wam je pokazałem. Schowek duży, przestronny z książką serwisową. Oczywiście jej zdjęcia zobaczycie w ogłoszeniu. Tutaj fotel pasażera bez przetarć, bez żadnych dziur. Rzucimy sobie okiem jeszcze raz na tylną kanapę. Nie ma tutaj się do czego doczepić.
Podsumowując, macie 16-letni samochód Audi, który się nie starzeje mimo swoich lat, nadal, przynajmniej moim zdaniem, wygląda bardzo dobrze. Samochód, w który wsiadamy, jedziemy, nie martwimy się niczym, zrobiony kompletny rozrząd, wymienione filtry, oleje, cała eksploatacja, przeczyszczony układ hamulcowy po to, żebyście mogli w ten auto wsiąść, nie inwestować, tylko cieszyć się jazdą. Z mojej strony to wszystko, zapraszam do kontaktu.